Pozbawić pacjenta onkologicznego jakiejkolwiek pomocy, no to jak to można nazwać? To jest naprawdę eutanazja.
Zaczęłyśmy leczenie, poczułyśmy się bezpiecznie i nagle nam zamknęli. No to jest po prostu niewiarygodne.
Myśmy nawet nie zdążyli sobie zabezpieczyć leków, bo jakbym ja wiedziała, że zamkną, to bym wcześniej atakowała, żeby mieć receptę i leki.
Jeżeli nie mamy teraz opieki, a coś się będzie działo, to po prostu ja nie wiem, gdzie mam iść. Chyba do szewca.
Dla nas, osób chorujących na nowotwory, bez, stabilizacja, bezpieczeństwo takie, jak nas traktują, bardzo ważne.
W jaki sposób dowiadywaliście się o tym, że szpital będzie zamykany?
Praktycznie z dnia na dzień.
Z internetu. O. W internecie pisało, że Numed w Częstochowie zamykają.
Kilkuset pacjentów onkologicznych z Częstochowy i okolic zostało pozbawionych bezpieczeństwa, stabilizacji i perspektyw na przyszłość. Specjalistyczny szpital onkologiczny, w którym się leczyli po dwóch latach działalności, przestał istnieć.
Pojechaliśmy na kolejną wizytę. Pani doktor poinformowała nas, że no niestety następna chemioterapia będzie już w Tomaszowie.
Dowiedziałyście się, panie, co w ostatnim tygodniu funkcjonowania tej placówki?
Tak, w ostatnim tygodniu.
Mhm.
Nic wcześniej ani w mediach, ani od pani doktor, ani od obsługi nie było mowy. Był to dla mnie szok, naprawdę, że, że z dnia na dzień tak chorzy pacjenci dowiadują się o takich decyzjach.
Mhm. Pacjenci zaufali państwu te dwa lata temu. Oni tak naprawdę powierzyli swoje życie w państwa ręce. I to, że oni dowiadują się o zamknięciu placówki z wizyty na wizytę, albo co gorsza, przez internet, no ja uważam za niedopuszczalne.
Informowaliśmy, jak mogliśmy, kontaktowaliśmy się także telefonicznie z pacjentami, także no, być może też takie, takie sytuacje były, o których pani mówi.
Tutaj przecież na, na, na szali jest życie i zdrowie ludzkie. Dlaczego tak mało czasu daliście pacjentom na przygotowanie się na to?
Nie daliśmy mało czasu, daliśmy możliwość jakby dalszego, dalszego działania i dalszego leczenia.
Dwa tygodnie? To nie jest mało czasu?
Dalszego działania i leczenia.
Dwa tygodnie?
No faktycznie to nie jest długi czas, czy to nie jest, to, to jest czas zdecydowanie za krótki rzeczywiście.
Mhm.
Natomiast no, nie mieliśmy innego wyjścia.
Swoją decyzję o zamknięciu w oficjalnym piśmie do Śląskiego Oddziału N F Z szpital argumentuje tym, że musiał opuścić dotychczas wynajmowany budynek. Sprawdziliśmy to, właściciel budynku zaprzecza, by to on wypowiedział umowę.
Numed miał podpisaną umowę najmu na dziesięć lat z możliwością jej wypowiedzenia. I Numed wykorzystał tą możliwość i wypowiedział nam tą umowę.
Czyli to Numed wypowiedział umowę państwu.
A oczywiście, że tak.
Najgorsze z tego jest to, że my nie wiemy, kto jest fair, a kto nie jest fair, bo po prostu tego się nie mówi.
Nie macie informacji.
My to dowiemy, dowiadujemy się z internetu i wszędzie pisze co innego, nie?
Co jest prawdą.
Prawdą jest to, że musieliśmy zlikwidować działalność po prostu z powodu braku możliwości rozwinięcia tejże działalności, czyli braku kontraktowania kolejnych świadczeń.
Stało się to nieopłacalne.
Stało się to, nie, to nie, nie, nie stało się nieopłacalne. My po prostu nie moglibyśmy kompleksowo leczyć pacjentów.
Dla państwa to jest czysty biznes, a dla tych chorych to jest walka o życie.